Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Mafia trzy edycja ostateczna. Cały czas znajdujemy się tu na farmie głosu i M J'a. I chciałem się zająć w sumie jednym zadaniem pobocznym, w zasadzie jednym. Tu mamy misję z ziołem, a tu z tymi trzema gośćmi. Porozmawiaj z prawnikiem. Aha, musimy znaleźć tych gości, którzy chcą, będą chcieli zeznawać przeciwko Chudemu, bo tam reszta się broni i nie chce z, z nami rozmawiać. Więc nie pozostaje nic innego, jak znowu jechać do Sinclair. Trochę jazdy mnie czeka. dziewięćset metrów, ale mam nadzieję, że policja nie będzie stawiać takiego oporu jak przy ucieczce z Sinclair w poprzednim odcinku, bo trochę byłoby to ciężko. Będę musiał udać się do trzech świadków i ich namówić do zeznań, żeby też nie byli zastraszani przez tutejszego szeryfa, który zastępuje Chudego, bo podobno tak też się dzieje. Więc musimy im trochę pomóc i zobaczę, co da się zrobić. Czy w ogóle coś da się zrobić. Mam nadzieję, że nikt nie zginie. Mam też nadzieję, że nie będę musiał właśnie uciekać przed policją za każdym razem. No i też powtarza się taka mm, potrójna misja. W sensie jedna misja dzielona na trzy, tak samo jak było z tymi ściganymi, też musiałem trzech zbiegów znaleźć. Tutaj muszę trzech świadków namówić, czyli twórcy tak w sumie można powiedzieć poszli na łatwiznę, ograniczając się do, we wszystkim do tych trzech. Tak samo jak z wątku fabularnego te główne misje, które mi zostały, też zostały tylko trzy. Także mam nadzieję, że już jesteśmy bardzo blisko końca. Chociaż też nie wiadomo, co się potoczy, jak to się potoczy dalej, czy też po drodze nie będzie kolejnych jakichś wątków pobocznych. Ale teraz chciałbym się skupić właśnie na tych świadkach i namówieniu ich do zeznań. Okej, tu jest prawnik. Chata już widzę zdemolowana. Jest jakaś notatka, zobaczmy. Z kancelarii mecenasa Christiana Remusa. Szanowny panie Curtis, <clears throat> po szczegółowym przeanalizowaniu przekazanych przez pana dokumentów muszę z przykrością odmówić przyjęcia pańskiej sprawy przeciwko Radzie Gminy Sinclair.
Burmistrzowi Daltrey'emu i szeryfowi Bimantowi. W nawiązaniu do rozmowy telefonicznej informuję, że, to sprawa, że ta sprawa spowodowałaby konflikt interesów wyżej wymienionym, z wyżej wymienionymi stronami. Chociaż z chęcią poleciłbym panu jednego z moich szanowanych kolegów po fachu z Nowego Bordeaux, to jeszcze raz chciałbym pana zachęcić do zaniechania skargi. Pomijam, pomijając koszty sporu z miastem na drodze sądowej, wieloletni proces, mo, proces może nadwyrężyć kondycję pańskiej firmy budowlanej. Z poważaniem mecenas Christian Remus. Dobra, czyli tu jest odmowa adwokata. A adwokat się pewnie schował gdzieś tutaj za... Na zapleczu. Fajny gabinecik w ogóle.
You Remus?
Christian Remus, Esquire. And you're Laveau's acquaintance. Well, mind the mess.
Dokładnie.
I understand you can help me get my Blanche back.
Blanche your woman? What's Slim want with her?
Well, you see, I've had occasion to perform legal services for Sheriff Beaumont, along with some not-so-legal services.
Now Slim's afraid you'll talk, but he doesn't want you dead.
Which is why his thugs kidnapped my Blanche. See, they're keeping her over in the scrapyard, the one that got blown up.
I know it.
Save her. Save her, and I'll sing like a proverbial canary.
Okej, udajemy się na złomowisko. Czyli teraz będę musiał robić przysługi dla tych wszystkich trzech świadków. Co dziwne. Przecież my wybiliśmy cały, wybiłem cały posterunek policji w jednym z poprzednich odcinków. A tutaj się okazuje, że jacyś przydupasy chudego cały czas sieją ferment. Czy to babka łapie stopa? Ciekawe, co się stanie, jak się zatrzymam. To facet, czy... O, dobra, facet uciekał. Łapie stopa, jak się zatrzymałem, to uciekł. Trochę bez sensu takie łapanie stopa. Dobra, jedźmy na wysypisko, czyli na złomowisko w zasadzie. Będę musiał odbić tą kobietę, adwokata. Oj, oj, oj. Gościu nie upewnił, czy może jechać. Dobra, jadę teraz zgodnie z tym, z nawigacją, żeby nie skracać sobie dróg, bo to tylko na, na gorsze mi wychodzi. Ok, jestem na złomowisku, to już widzę, że jest trochę ludzi. Mamy już wtargnięcie. Kurde, mogłem sobie wziąć inną broń.
Jak tutaj się teraz dostać? Od której strony zacząć w ogóle? Wydaje mi się, że tam był chyba wjazd. No jest i snajperka, ale tylko cztery naboje niestety.
Cocksuckers are gonna pin this on us. You want to keep your voice down?
Time for lollygagging. We got trouble.
Tam jakieś...
Handing us our asses!
<clears throat> Dobra, gdzie jest ta Blanche?
Ducking down! I was hoping we'd find an animal back here.
Nie no, serio? Trafiłem go prawie w głowę i go nie zabiłem ze snajperki. Raz. Drugi. No dobra, teraz mogę iść podmienić broń i lecieć na pałę.
You still here? Gonna root you out. Let's try over there.
Okay, tu jest w miarę czysto, tu na górze nikogo nie widzę. Okej, jeden tam chyba mnie szuka.
Did we lose him?
No i to było na tyle.
He went back to that spot. You creeping back here?
Nie jest to jakoś specjalnie trudne. Tam widzę, jest jeden gościu na górze, tam drugi pilnuje dół. Tylko pytanie, czy on mnie w ogóle widzi. Chyba tak nie do końca.
He one of us.
O, o, o.
Pow, motherfucker!
Come here.
Our asses handed to us.
Dobra, ten na górze chyba nie wie, gdzie ja jestem. O. Albo już wie. Dobrze. <clears throat> Pytanie, czy tam na górze coś jest kolejny. Wydaje mi się, że jest tam... Jest tam ktoś chyba.
Code thirty-five, suspicious person on foot.
Oczywiście.
Responding unit investigate.
Do something about him?
Suspect described as colored male, twenty-five, above average height. Back up en route.
I'm taking point, boys. Here he is.
Ah! We got another call. I'm pinned down here.
<clears throat> Dobra, słyszę już, jak płacze ta żona prawnika.
Get down undercover.
Jak on we mnie trafił? Zaraz się temu przyjrzę bliżej. No to ja wolę tą snajperkę jednak. Nie, to już wolę automat i tam wbiegnę. Po prostu na pałę najlepiej będzie.
Got him! Suspects on the move! Get behind me, boys! Gotta box them in! Get behind me, boys!
O to menda.
I need a bullet in your brain! Now tell me, you fucker!
Są granaty. Jest dużo apteczek, czyli podejrzewam, że to nie będzie ostatnia konfrontacja moja z policją.
Who?
We ain't got time for who, what, when. Go out the back way. Christian's waiting for you at his place.
Get those assholes, all right?
Ucieknij. Niby proste zadanie, ale czuję komplikacje. Zaraz się pewnie tutaj zacznie zjazd jakiejś policji. No właśnie o tym mówię.
Somebody shoot this motherfucker! Deck is stacked against you, boy.
Okej, zobaczmy, co ja tutaj mogę zrobić. Mam granaty.
Shit, I'm taking cover!
Nie chcę uleczyć.
Surrounded! Hey, get
Risk. Killing you will be a goddamn reward.
No trochę szybko mi amunicja się skończyła. O, tu jakiś niedobitek leży. Tak, musiałem go dobić. Dobra, ucieknij. Mamy za zadanie uciec, czyli biorę to auto. <clears throat> A do następnego zadania po prostu będę musiał sobie dokupić jakąś broń, tylko wolę chyba kałacha jednak niż ten, niż ten karabinek, którym teraz się posługiwałem. Czy oni przestrzelili opony w tym aucie? Chyba nie.
Dobra, wolałem zmienić jednak na, ten, na to auto. Nie wiem, czy w ogóle to nie są pancerne jakieś opony.
All units, search is called off. Repeat, abandon search. Return to patrol.
Bo przy, w poprzednim odcinku, jak uciekałem z Sinclair, to nawet pomimo takiego ognia i takiego strzału, jaki był, to nie udało się policji w ogóle przestrzelić opon w tym samochodzie. Więc coś musi być na rzeczy. Bezpie- dużo bezpieczniej się jeździ tym autem niż innymi. Ale teraz wracam już do prawnika. Zobaczymy, co mi powie. Ma, ma zacząć niby śpiewać jak kanarek w sądzie. No zobaczymy, czy dotrzyma słowa. Żona dotarła, to chyba, chyba jest mi coś dłużny. Okej, chyba się gra zawiesiła. Będę musiał zresetować grę i wczytać ją ponownie. Zaraz zobaczę. Okej, całe szczęście udało mi się wczytać grę w tym miejscu, gdzie muszę udać się do prawnika. Mam nadzieję, że to jest... O, czyli wtedy, kiedy mi się zawiesiła gra, to się odwiesiła teraz.
Figured you'd be in the wind by now.
O, teraz jest ok.
Well, there's a two o'clock train ticket with our names on them. Fake names, of course.
But you'll testify.
If it means not having to look over my shoulder for the rest of my life, yeah. Yeah, I'll testify.
You take care of her now.
Ok, ukończono. <clears throat> Czyli co, teraz znikło mi to z mapy, lecimy do następnego celu, który także znajduje się w Sinclair.
Z pastorem. Tym razem do pastora. Ciekawe, <clears throat> ciekawe kogo ukradli albo porwali pastorowi. Pewnie będę musiał jechać uratować jakiegoś ministranta. No, zaraz zobaczymy. Nawet auto mi się naprawiło po tym, jak gra się wykrzaczyła. O, to jest ten kościół, co wtedy mówiłem, że wygląda jak z Far Cry'a piątki. Taki typowy wiejski kościółek.
Dog food lately. I guess.
Welcome, welcome, friend. We are a congregation open to all.
I'm Laveau's friend.
<sighs> Christ, man. We don't get too many colored folks in these parts. Southern Union sees to that.
Yeah, those assholes have their hooks in Sinclair. Uh, sorry.
Oh, fuck it. It's Slim's doing. He's in lockup, but he figures if he lets the Southern Union loose, he'll keep Sinclair in line.
And keep folks quiet. So you want somebody to mix it up. Make it hard for the Southern Union to operate.
You'll find rallies going on at the Sinclair Trailer Park and the old farm. I believe you are an instrument of justice, and I pray you can convince them to leave my people be.
Wiec Związku Południowców. Zgromadzeni, Zgromadzeniu Jeremiasza grozi niebezpieczeństwo ze strony Związku Południowców. Znajdź jakiś wytrzymały samochód, żeby rozwalić ich wiec. To wytrzymały samochód już mam, na parkingu stoi. Zabij przywódców Związku Południowców. To raczej nie jest wytrzymałe auto, ale to jest bardzo wytrzymałe, niby. Więc warto by było teraz przetestować je w boju. Gdzie są ci? Wiec na kempingu, wiec w stodole. Rozmawiaj z wdową. Aha, czyli dwa miejsca muszę odwiedzić i rozwalić dwóch przywódców. No, czyli się rozrastają. Jednym słowem zadania. Z trzech się zrobiło pięć. No, zobaczmy, co, jak to będzie w ogóle wyglądało, jak mam rozwalić ten wiec południowców. Możliwe, że dzięki temu nie będą już napadali na tą knajpę, którą rozbudowuję sobie. Już mam dziesięć tysięcy dolarów, czyli podejrzewam, że będę mógł coś rozbudować w, w barze. Ale to dopiero jak tam będę przejazdem. Teraz jestem w Sinclair, także trochę kawałek drogi jest jeszcze do baru. Pewnie za odcinek, może dwa, wrócę do New Bordeaux. Na razie poruszamy się na wsi. Aby likwidować całe grupy wrogów, rozjeżdża ich swoim samochodem. O! Kurde, prawie jak w G T A.
Okej, czyli tu jest jakiś wiec południowców i ja mam rozwalać ich, tak? O, snajperzy.
What the fuck that was? I see him! Wake up call, dumbass.
That felt real good.
That fucker's tearing us a new one. All your clothes smell like shit?
Dobra, nie poszło to po mojej myśli i chyba przy... O, proszę. Jeszcze dostałem jakiegoś strzała chyba od snajpera, z tego co widzę. Nie pozbyłem się wszystkich i przebili mi opony, co myślałem, że jest niemożliwe. Okej, dobra, przywódcy są rozwaleni, jedziemy do następnego punktu, czyli nie muszę zabijać wszystkich, którzy tu są. O kurde, jadę już na samej feldze. Czyli podejrzewam, że powinienem sobie zmienić auto na jakieś bardziej, bardziej nowe. I już mam potencjalnego ochotnika na oddanie mi auta. O, trafiłem kierowcę w głowę, to powinno... Serio? Nie trafiłem go? O właśnie, skoro już o tym mowa, to,
I could really use a resupply.
Coming at you. Hang tight.
to warto by było się uzbroić.
Everything you see is for sale. Show me what you got. Use
Ulepszenie broń automatyczne, ok. Biorę kałacha od razu. I teraz może broń krótka, pistolet jakiś. Hmm. Tego wyposażę za darmo. I oczywiście apteczka też by się przydała, wyposażenie. Koktajl Mołotowa to nie za bardzo i pasuje nóż do rzucania. Wsparcie snajperskie też nie. Modyfikacja pojazdów. To ja mogę, nic nie mogę. O kurde, droga zabawa z tymi apteczkami, ale trzeba je mieć.
it in good health. I'm heading out.
Okej, może na tej drodze uda mi się przejąć jakieś auto, które pozwoliłoby mi na konfrontację z tym następnym przywódcą. Bo z tym to tak nie za bardzo chce mi się jechać, bez opony, bez koła w ogóle. Także liczę na to, że na tej drodze jednak spotkam jakieś samochody. Dobra, chyba nie ma co na to liczyć. Trzeba jechać przez pole, rozwalić szybko tych wyznawców, południowców, rasistów i uciekać stamtąd. Uuu, jaka szopa. To to jest chyba w ogóle ich siedziba główna, z tego co widzę.
He's crazier than a shithouse rat. I miss from here. Motherfucker got me. Ducking down. He's handing us our ass. I got eyes on the suspect.
Okej, jeszcze widzę tutaj co najmniej dwóch dowódców. Czy tą szopę da się rozwalić? Nie. Okej, został jeden. O, jeszcze jeden się pojawił. Co, on w takiej szopie siedzi? Dobra, wrócimy do pastora. Może uda mi się dojechać tym autem do pastora. tysiąc dwieście metrów. No tak, na styk. O ile nie przebiją mi jeszcze kolejnej opony, bo podejrzewam, że to nie koniec przygód. A skoro mam tysiąc dwieście metrów do przejechania, to całkiem możliwe, że będzie jeszcze coś związanego z ucieczką przed południowcami. Albo może nie. Jedzie całkiem sprawnie. Nie no, pięćset metrów to wydaje mi się, że już raczej nie będzie żadnej zemsty południowców. Zresztą, skoro wybiłem już ich dowódców, to raczej nikt nie ma się już co mścić. Okej, mamy kościółek, no to jedziemy.
A few of the girls are meeting for lunch at Carly's. You should come. All right.
Southern Union won't be bothering your people anytime soon. I think they saw the light.
You whoop their asses is what you're saying. Thank you. And thank Laveau for all he's trying to do around here.
From your mouth to God's ear.
Go in peace, Mister Clay.
Not likely.
Dobra, pastora już mamy po swojej stronie. W tym miejscu najlepiej będzie zakończyć ten odcinek. A w kolejnym zajmę się po prostu już ro- rozmową z wdową, z Irmą. I co zostanie? Odbudowa baru Samiego, trzy misje główne. Wyścigi raczej mnie nie urządzają, jeżeli chodzi o gotówkę. To bez sensu, żebym brał w nich udział. No i co? Misja do, z M J-em. Podejrzewam, że ta misja też będzie związana z jakimiś trzema innymi mniejszymi misjami, ale zobaczymy to w kolejnym odcinku. A w tym dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć.